To historia o uczuciach, o prawdziwych uczuciach, e, które są w stanie przezwyciężyć każdy nałóg.
Zaczęliśmy pierwszy dzień zdjęciowy na planie reklamy Niquitinu. Córka właśnie wyszła od chorej matki ze szpitala, zamawia taksówkę.
Jesteśmy na planie reklamy Niquitin, a to jest drugi dzień zdjęciowy.
Jest zero stopni, zimno, ale damy radę.
W tej chwili nagrywamy scenę, w której nasze aktorki muszą pokazać największe swoje emocje.
I przenosimy się w czasie, cofamy się dwadzieścia pięć lat.
Będę tutaj robić kawę dla pana re reżysera.
Po tym planie na pewno będę musiała sobie wybielić zęby.